Moskwa, czerwiec dwa tysiące osiemnastego roku. Tysiące ludzi z całego świata bawią się na ulicach miasta, które z jednej strony przeraża, z drugiej budzi podziw. Organizacja turnieju w Rosji była pokazem siły i możliwości kraju rządzonego przez Władimira Putina. Zabiegiem propagandowym mającym przekonać świat, że to normalne, demokratyczne i gościnne państwo. Szopką, która zdecydowanie się udała. Do Moskwy wybraliśmy się przez Kaliningrad. To stolica rosyjskiego skrawka lądu wciśniętego między kraje bałtyckie a Polskę. Obwód kaliningradzki ma około miliona mieszkańców. Połowa z nich mieszka właśnie tutaj. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku nazwę miasta przemianowano z niemiecko brzmiącego Königsberg na Kaliningrad na cześć Michaiła Kalinina, przewodniczącego Prezydium Rady Najwyższej Z S R R, współodpowiedzialnego między innymi za mord na polskich oficerach w Katyniu. O tym, że to kraj, gdzie panują inne standardy niż w Polsce, przekonaliśmy się bardzo szybko. Z lekkim przerażeniem zobaczyliśmy blok niemal w centrum miasta, gdzie wynajęliśmy pokój. Tak wyglądała klatka schodowa. Pewnie spytacie, dlaczego wzięliście nocleg w takim miejscu? Otóż sam pokój wyglądał normalnie, a booking nie pokazywał okolic. Dziewczyna, która nam go wynajęła, powiedziała, że kluczyki możemy zostawić rano w skrytce na listy. I nie byłoby w tym pewnie nic dziwnego, gdyby nie... No właśnie. Mówiła o takiej skrytce na listy. Dawniej Królewiec był przepięknym miastem, sercem regionu i ważnym portem handlowym. Z tamtych wspaniałych budynków do dziś przetrwało niestety niewiele. Wojna odcisnęła tu swoje piętno. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Armia Czerwona przez wiele tygodni oblegała miasto bronione przez Niemców. Podczas walk zginęło około stu tysięcy ludzi. Po zajęciu go Rosjanie wykorzystywali Niemców do morderczej pracy. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku odesłali ich do ojczyzny.
W czasie wojny w Königsbergu pracowało też około piętnastu tysięcy Polaków. Po przejęciu miasta przez czerwonoarmistów utworzyli oni Radę Miejską będącą zalążkiem przyszłej polskiej administracji. Tyle, że decyzje Moskwy nadzieję na polski królewiec szybko pogrzebały. Związek Radziecki z jednej strony chciał mieć miasto dla siebie, z drugiej nienawidził go za jego niemieckość. Rosjanie celowo nie odbudowywali zabytkowych budynków, ostało się tylko kilka z nich. Obecnie najważniejszym zabytkiem Kaliningradu jest czternastowieczna katedra. Znajduje się tu między innymi mauzoleum Immanuela Kanta. Dzięki filozofowi tutejszy uniwersytet pod koniec osiemnastego wieku z prowincjonalnego stał się uznaną uczelnią w Cesarstwie Niemieckim. Podczas mundialu to miasto tętniło życiem. Miałem wrażenie, że zapomniane, będące gdzieś na uboczu rosyjskiego imperium, w końcu zostało dostrzeżone nie tylko przez resztę Rosji, ale i cały świat. W Kaliningradzie rozegrane zostały cztery mecze mundialu. To tu Marokańczycy sensacyjnie zremisowali z Hiszpanami dwa do dwóch. Spotkania rozgrywane były na nowym stadionie. Arena Bałtika powstała na bagnistych, wcześniej niezagospodarowanych terenach na Wyspie Październikowej na rzece Pregoła. Jego budowa była drogą przez mękę, a to zbankrutowało biuro architektoniczne, a to urzędnicy zaangażowani w jego powstanie usłyszeli zarzuty korupcyjne. Grunt pod nogami, a raczej betonem stracił też sam stadion, ponieważ grząskie podłoże nie gwarantowało, że arena za chwilę po prostu się nie zapadnie. Piętrzące się kłopoty doprowadziły do tego, że aby wyrobić się w terminach, rosyjskie władze postanowiły stworzyć stadion najprostszy z możliwych. Taki, który może powstać w jak najkrótszym czasie. Ostatecznie arenę otwarto w zasadzie w ostatnim momencie, na trzy miesiące przed mundialem. Obecnie z obiektu na co dzień korzysta Bałtika Kaliningrad, klub na zapleczu rosyjskiej Premier Ligi. Lotnisko w Kaliningradzie oddalone jest trzydzieści kilometrów na północ od centrum miasta. Obsługuje ponad milion pasażerów rocznie. Do Moskwy polecieliśmy liniami Ural Airlines. Komfort dużo wyższy niż w tanich liniach na zachodzie Europy, a ceny przelotu podobne. Więcej miejsca na nogi. W ramach biletu jest też drobny poczęstunek. Być może był to efekt mundialu. Moskwa widziana z góry robi ogromne wrażenie. To gigant usłany blokowiskami.
Z lotniska Szeremietiewo do Moskwy jeżdżą pociągi, z dojazdem nie ma więc żadnego problemu. Ulice czyste, tak czyste, że aż ciężko w to uwierzyć. Obok Kremla na Placu Czerwonym trwała nieustająca impreza. Najgłośniejsi byli zdecydowanie Latynosi. Ale i my, Polacy, nie mieliśmy się czego wstydzić. Godnie zaprezentowaliśmy się przed meczem z Senegalem na Placu Czerwonym. Ambitnie budziliśmy Lenina. Słychać nas było i w innych miejscach. Przed Łubianką, gdzie torturowani byli polscy bohaterowie, kibice zrobili krótki przystanek. Strefa kibica w Moskwie znajdowała się niedaleko stadionu Łużniki obok Moskiewskiego Uniwersytetu. Jeśli wydawało się wam, że Pałac Kultury w Warszawie jest ogromny, to spójrzcie na to. To gmach Moskiewskiego Uniwersytetu Państwowego. Podobnych budynków jest w Moskwie siedem. Ten jest największy, ma dwieście czterdzieści metrów wysokości. Z komunistycznych wieżowców spore wrażenie robi też gmach Ministerstwa Spraw Zagranicznych. I choć komunizmu już nie ma, to tu w Rosji nadal widać symbole, które w Polsce są zakazane. Rosjanie bynajmniej nie uważają czasów minionych za złe i niedobre. To może dziwić, ale patrząc na to z perspektywy mieszkańca Moskwy już niekoniecznie. Wystarczy spojrzeć na metro, czyli symbol sukcesu komunistów. Faktycznie robi ogromne wrażenie nie tylko wśród Rosjan. Przypomina galerię sztuki. Pierwsza nitka powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Obecnie składa się z dwunastu linii, ma długość trzysta trzydzieści trzy kilometrów, posiada dwieście stacji. Codziennie jeździ nim siedem milionów osób. Co do moskiewskich cen, to faktycznie hostele podczas turnieju były bardzo, bardzo drogie, ale nie oznacza to, że nie dało się znaleźć czegoś tańszego. Tuż przed wyjazdem zarezerwowaliśmy nocleg na pięć dni w dwuosobowym pokoju za osiemset złotych w hostelu tuż obok metra, dwadzieścia minut jazdy od centrum. Ciężko było się jednak wyspać, bo w hostelach niemal bez przerwy trwały imprezy. W sklepach ceny podobne do polskich, w knajpach też nie było źle, no chyba że na Placu Czerwonym. Tam piwo kosztowało i zapewne nadal kosztuje nawet trzydzieści złotych.
To natomiast pierwszy rosyjski McDonald's. Znajduje się piętnaście minut piechotą od Kremla, idąc ulicą Twerską. dwadzieścia lat temu logo słynnej korporacji zapisane było jak w większości miejsc na świecie. Teraz wygląda tak. Co do cen, cheeseburger kosztował około czterech złotych, czyli podobnie jak u nas. Architektonicznie Moskwa stanowi mieszankę historii Rosji z czasów carskich, komunistycznych i współczesnych. To Sobór Chrystusa Zbawiciela, największa prawosławna świątynia na świecie. Ma sto metrów wysokości i może pomieścić dziesięć tysięcy wiernych. Nie jest to jednak oryginał, lecz rekonstrukcja dziewiętnastowiecznego budynku. piątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku zniszczył go Stalin. W jego miejscu miał powstać Pałac Rad, prawie pięciusetmetrowy gmach z figurą Lenina na szczycie. Pomnik miał być trzy razy wyższy od Statuy Wolności. Wzniesiony w górę palec wodza rewolucji miał mieć sześć metrów. Z górnolotnych planów nic jednak nie wyszło, a odbudowany sobór oddano ponownie do użytku w sierpniu dwutysięcznego roku. Z placu Soborowego doskonale widać monument ustawiony na wodzie. A co to tam widać? Kto to może być? Wyobraźcie sobie, że ten pomnik początkowo przedstawiał Krzysztofa Kolumba i w zamyśle przygotowany został na pięćsetną rocznicę odkrycia Ameryki. Tyle, że ani Hiszpanie, ani Amerykanie nie byli zainteresowani jego kupnem, więc autor zgłosił się do Rosjan, którzy sypnęli groszem z prośbą o drobną poprawkę. W ten sposób Kolumb stał się Piotrem Pierwszym. Symbolem dawnej świetności Moskwy jest Teatr Bolszoj. To tutaj swoją premierę miało w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku Jezioro Łabędzie. A jeśli mowa o muzyce, to nie można zapomnieć o tym hicie.
Follow the Moskwa down to Gorky Park.
Park Gorkiego otwarty został w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. To sto dwadzieścia hektarów pełnych zieleni oraz miejsc, gdzie można odpocząć. To właśnie tutaj byczą się Moskwiczanie, gdy słońce rozpieszcza, a dzień jest wolny od pracy. Wrażenie robi ogromny portal prowadzący do środka, oczywiście odpowiednio oznakowany, jak to w Moskwie często bywa. Kim był ten Maksym Gorki? To jedna z najważniejszych postaci socrealizmu w literaturze. Początkowo skonfliktowany z częścią komunistów, uciekł z kraju. Skruszony wrócił w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, za co radzieckie władze obsypały go przywilejami. Był pierwszym przewodniczącym Związku Pisarzy Z S R R. Jego nazwiskiem nazwano nawet miasto. Niżny Nowogród to dawniej Gorki. Odwiedzając Moskwę, trzeba zobaczyć Arbat, czyli ulubione miejsce moskiewskich artystów. W tej części miasta mieszkał dawniej między innymi Aleksander Puszkin. To jego dom.
Co wieczór w tych okolicach kapitalne koncerty grają moskiewskie zespoły. Przy pomniku Bułata Okudżawy mniej i bardziej doświadczeni aktorzy recytują monologi. Ale zabawa na Arbacie kosztuje, ceny nie należą tu do najniższych. Plac Czerwony, miejsce, w które większość turystów kieruje swoje kroki w pierwszej kolejności. Przed wejściem do środka wita ich pomnik Żukowa. Zwróćcie uwagę na konia i jego ogon. A co robi zwierzę, gdy ma tak uniesiony ogon? Dokładnie. Sam plac jest podobno największy na świecie. Na żywo nie zrobił na mnie aż tak monumentalnego wrażenia. Ot po prostu taki duży plac. Od prawie stu lat znajduje się tu mauzoleum Lenina. Obok pogrzebani są komunistyczni dygnitarze, między innymi Stalin, Breżniew i Dzierżyński. Będąc tu, nie sposób nie zauważyć najsłynniejszego rosyjskiego budynku na świecie, Soboru Wasyla Błogosławionego. Powstał w szesnastym wieku na rozkaz Iwana Groźnego, który w ten sposób upamiętnił zwycięstwo w wojnie z kazańskimi Tatarami. To w zasadzie osiem oddzielnych cerkwi. Każda z nich symbolizuje osiem dni walk o Kazań. Jedyny pomnik na placu ma wątek polski. Przedstawia Kuźmę Minina i Dmitrija Pożarskiego, którzy pomogli wypędzić z Moskwy Polaków w tysiąc sześćset dwunastym roku podczas tak zwanej Wielkiej Smuty. Wzdłuż placu znajduje się jedna z najpiękniejszych galerii handlowych na świecie. G U M, czyli Główny Dom Towarowy. Zakupoholicy, łapcie się za portfele, bo tanio to tu na pewno nie jest. Zdecydowanie jednak warto zajrzeć do środka. Galeria otwarta jest do dwudziestej drugiej. Stoi tu od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To właśnie tutaj zakupy przez lata robili radzieccy aparatczycy, a wstęp zarezerwowany był tylko dla bogaczy. Co ciekawe, w Moskwie swoje osobne centrum handlowe mają też dzieci. Dziecki Mir to sześciopiętrowy monumentalny gmach otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. W środku znajdują się sklepy tylko dla najmłodszych. Raj dla maluchów oszałamia blichtrem i nieco szokuje w kontekście faktu, że tuż obok niemal drzwi w drzwi znajduje się Łubianka. Słynna siedziba dawniej K G B i N K W D, a obecnie F S B, której piwnice pamiętają obrzydliwe rzeczy. To w jej podziemiach torturowani byli przeciwnicy komunistów. Na ścianie budynku znajduje się między innymi tablica upamiętniająca Andropowa, wieloletniego szefa K G B, a potem pierwszego sekretarza. Jak widać, Rosjanie pamiętają o jego zasługach.
Moskwa w stosunku do reszty kraju to w zasadzie osobny byt. Monumentalny gigant, wizytówka Rosji. Aglomeracja z siedemnastoma milionami mieszkańców, co da się odczuć szczególnie poruszając się metrem. Sami Rosjanie nie wyglądają na przesadnie szczęśliwych, ale jeśli się już do nich zagada, to są bardzo pomocni. Rozmawiając z niektórymi z nich odniosłem wrażenie, że trochę nam Polakom zazdroszczą. Przede wszystkim tego, że jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Zachodnia Europa kojarzy im się przede wszystkim z bogactwem. A sam Mundial to impreza, którą warto zobaczyć na własne oczy. Niekończąca się zabawa, karnawał futbolu. Jeśli będziecie mieć okazję wyjazdu nawet na chwilę na mecz, nie zastanawiajcie się dwa razy. Podobnie w przypadku samej Moskwy. To miasto trzeba odwiedzić choć raz w życiu. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. Do swidania.